Gdy słońce zachodzi nad błotem i znojem, on idzie przez trakt i gardzi spokojem. Dwa miecze na plecach, w sakiewce ma dziurę, lecz dumnie do góry wciąż trzyma swą rurę. To Hedgar, co nie zna litości ni trwogi, gdy widzi niewiastę, co rozchyla nogi. Dostał zlecenie od panien z gęstwiny, gdzie rosną paprocie i słodkie maliny. W lesie Kurwilon, gdzie driada się chowa i każda do brania jest zawsze gotowa. Błagały o pomoc, gdy potwór je gnębił, on drąga wyciągnął i strach ich zgłębił. A dupy daj Hedgarowi, cycem potrząśnij, historię o żnięciu światu nagłośnij. Wypnij się śmiało i porzuć swe cnoty, bo Hedgar ma wielką chęć do roboty. Wlazł w samą gęstwinę, gdzie mech był wilgotny, wyciągnął swój oręż, ten wielki i zwrotny. Potwór był straszny, lecz Hedgar był twardy, wbił mu się w gardło bez żadnej pogardy. Gdy bestia uległa i trupem poległa, to każda z tych panien do niego wybiegła. Szybko przeminęła ta chwila ponura, bo wieść o nim pędzi wysoko pod chmury. I choć ich skóra zielona jak trawa, to zaczęła się wtedy najlepsza zabawa. Ruchał je w krzakach, na chuj, na dębie, bo mistrz chędożenia zna puszczy tej głębie. Mówią, że Wiedźmin uczuć nie posiada, lecz spytajcie driadę, co na nim siada. W puszczy Kurwilon każda dzika pani chce mieć Hedgara w miłosnej otchłani. Wyszedł z lasu rano, oblany sokiem, kroczy przed siebie radosnym już krokiem. Zostawił w puszczy 100 nowych bękartów, mistrz chędożenia, król miłosnych żartów. Więc lejcie mu piwo i krzyczcie z radości, bo on nie odmawia nikomu miłości. Lecz nagle na trakt nadjechał posłaniec, wołając, że ludzi porywa wygnaniec. W zamczysku na wzgórzu, gdzie wampir się skrywa, krew niewinnych dziewic co nocy upływa. Wiedźmin poprawił swe spodnie i miecze, by kark uciąć bestii, co ludzi tam siecze.